Witam. Dzisiaj zrobimy sobie jedno z moich zdaniem dziwniejszych osiągnięć, czyli <sighs> Irak. Na starcie może, nie wiem, pierwszy cel, pierwszy ten run powiedzmy, zrobię z wyłączonymi celami historycznymi. Może niech świat nie zapłonie tym razem. Dobrze, co się robi na Iraku? Jako Irak kontroluj stolicę Moskwy, spoko, znaczy Boże, Mongolii. Spoko, łatwe, po prostu trzeba się modlić, żeby Rzesza poszła, nie wiem, nie na wojnę z aliantami, czyli w Kaisera pewnie, i rozjechała Związek Radziecki, a my im pomożemy i w konferencji pokojowej weźmiemy jeden kawałek ziemi. Kolejne. Jako Afganistan, Irak, Iran albo Indie doprowadź do kapitulacji, kontroluj wszystkie prowincje pozostałej trójki, ale to chyba jest lepiej zrobić na Iraku, to nie, znaczy na Iranie to nie to. Kolejne co mamy. Jako Irak miej co najmniej 500 ropy, spoko. Jako Irak stwórz Haszymicką Federację Arabską i doprowadź do kapitulacji Arabii, ok. Jeszcze jest jako Irak posiadaj więcej niż 99% stabilizacji, wszystkie regiony narodowe, jedno z poniższych musi być faktem. Musi mieć infrastrukturę max levelu, spoko. Czyli wszystkie moje kory muszą mieć max level. I teraz muszę tutaj poszukać. Poparcie dla dynastii Haszymidów, tak, bo my musimy pójść w zjednoczenie z Arabią. Czyli tu. Tak. Dobra, czyli muszę iść tutaj, czyli poparcie dla tych Haszymidów. Duchy narodowe Iraku. Królewska Armia Iracka. Da się chyba przeżyć. I mean. Społeczeństwo rolnicze to jest słabe, bo mało manpowera będziemy mieli. Traktat angielsko-iracki tragedia i złoty czworobok tragedia, bo faszyści nam wybuchają w kraju. Ile mamy fabryk cywilnych? Mamy jedną fabrykę cywilną. Spoko. To niech się buduje, nie wiem, nawet nie fabryka wojskowa, tylko nie wiem. To w głównym mieście. To chyba tyle. Dwa research sloty też słabo. I całe dwie fabryki wojskowe. Super. Ty, ale jakich oni mają dobrych generałów. Ci Irakczyjczycy, nie? Dobre to jest. Dobra, robimy operację specjalną, jakieś te działania przeciwko kurdyjskim separatystom, jest z nimi. O, Rzesza w wojnie domowej. Spoko, ja idę w jakieś wzmocnienie jakichś iracko-brytyjskich więźniów. Bo nie trzeba z nimi relacje poprawiać, żeby potem poprosić ich o te kontrolowanie tych regionów dla mnie. Wiecie, kogo by tu było OP wziąć? Chyba tego, bo daje -2 poparcia dla faszystów. A ten złoty czworobok daje mi +2. Więc jakbym go wziął, to by mi się to wyrównało. No i chyba go wezmę.
Dobra, i teraz patrzcie, robimy takiego trika. Zrobiło nam się to. Mamy 28 tej żywej siły w polu, wystawiamy tą resztę. Mamy 40 tysięcy żywej siły w polu, więc jest spoko. Na research slota damy sobie budowę, bo czemu nie. I idziemy w zwrócenie się do Jordanii i poprawiamy sobie relacje z UK-em, żeby mieć na 100, to mamy na 100. I może oddadzą nam Jordanię, a potem zapytamy się o Palestynę chyba.
Witam, to ja z montażu. I mam swojego Discorda, Rzeszę Niepospolitą, gdzie możecie sobie pograć multiki z kimś, albo pogadać, albo po prostu powysyłać swoje template'y do oceny. No i my też tam organizujemy multiki prawie codziennie. No i możecie pogadać na fajne tematy, popoznawać nowych ludzi. No i co, zapraszam was na wejście na mój serwer. Budujemy tam już duże community. No i co, dam wam chyba linka w opisie tego filmu. No i nie przeszkadzam i oglądajcie dalej.
Dobra. Zrobiliśmy ten cel. I przekazali nam ten Królestwo Jordańskie pod moją kontrolę. Spoko, to teraz idziemy jak najszybciej w te żądanie Palestyny i zaczniemy od integracji militarnej. Podpisałem w ogóle jakiś pakt z Szabat. Nie wiem, co to robi. To jest jakaś współpraca wojskowa, współpraca gospodarcza. Ale to jest spoko. Chyba jednak dobry jest ten pakt, ten z Szabat jakiś. Dobra. Teraz wystawiamy sobie te dwie dywizje. Mamy idealnie 45 tysięcy siły żywej w polu i możemy zażądać Palestyny od Brytyjczyków. Dobra. Zażądałem Palestyny i UK mi oddaje, super. To od razu idę dalej w te propozycje zjednoczenia Syrii czy odnowienie Hadżibu. Tu dostaję cel narodowy na Arabię Saudyjską. Ale nie, to muszę pójść w tę Syrię. A nie, mogę i to, i to. Ej, to spoko. To ja najpierw sobie zaproponuję, żeby Francuzi mi Syrię oddali. O te jakieś, nie wiem, kontrakty na ropę się robią, nieważne. I poprawię sobie relacje z Francją. Dobra. Rząd syryjski chce się na wniosek, spoko. Francuzi oddali mi z tego, co widzę, Syrię dla mnie. Okej, fajnie. I mam cel, żeby podbić sobie Arabów. Więc tak, edytuję sobie template i dodaję artę, dodaję saperkę, usuwam jedną piechotę póki co.
Mogę wypowiedzieć im wojnę, nie mają przez nikogo gwarancji. I wjeżdżam do nich i wzywam do wojny Jordanię. Tak. Dobra, zająłem jakiś zakichany supply hub na tej pustyni, zwanej również Medyną. I zaraz mi go odetną, jednak nie. I nie wiem w sumie, co robić, nie? Bronię się jak mogę na tej pustyni, wycięli mi jedną dywizję w okrążeniu. Myślałem, że to będzie szybka, łatwa wojna, a się okazało, że ugrzęzłem w tej Arabii na trochę dłuższy czas. Dobra, Mekkę zajęta. Jeszcze dosłownie jedno większe miasto wystarczy. Medyna chyba. Dobra, jestem w Medynie. I tak, to jest kapitulacja. Jest, udało się. Trzy dywizje mi w okrążeniu zjedli i udało się. O Jezu, myślałem, że... Nie wiem. Pierwszy raz tak imersywnie walczyłem w Arabii na pustyni. Ale dobra, mam to. Zrobił mi się ten cel, to mogę zrobić Hadżymicką Federację Arabską. Dobra, zrobiła mi się ta Hadżymicka Federacja i zrobiło mi się osiągnięcie. Revenge for 1925 jako Irak zrób tą Hadżymicką Arabską Federację i skapituluj Arabię Saudyjską. No to S. To teraz zostało nam chyba tylko to z oil. To z tą stabilizacją infrastrukturą to na S. I to, żeby kontrolować Mongolię, która jest niepodległa. Ej, to spoko w sumie. Dobra, to jest chyba moja szansa, bo USSR jest jakimś cudem w wojnie z aliantami, do których należą Chiny i połowa świata. No i niedługo pewnie wypowiem sobie wojnę komunistom, w sensie tym, że temu Związkowi tych Republik Radzieckich. I w międzyczasie jeszcze Mongolii, jak oni skapitulują, bo z aliantami ich pokonamy, to sobie wezmę Ulan Bator w konferencji pokojowej, będę miał osiągnięcie. Dobra, możemy w końcu wypowiedzieć wojnę też Związkowi Radzieckiemu i uzasadnić cel na Mongolię, powiedzmy na ten Ulan Bator 105 dni. I niech już się tam gdzieś tam, kiedyś tam uzasadni. I dołączam jeszcze raz do frakcji z aliantami.
To znowu ja z montażu. I postanowiłem, że zrobię wam timelapsika z tej mojej tutaj walki w Związku Radzieckim, bo jakby mikrofon mi się zesrał i nie ma mojego głosu. Więc jedyne, co wam mogę powiedzieć, to tylko tam, gdzie pchałem ja, to pchałem w sumie tylko tam, gdzie szłem ja, to za moimi dywizjami szły dywizje aliantów i to ja robiłem całe wszystko w sumie na froncie. I potem to zobaczycie, że będą takie dosłownie szlaczek na szerokość trzech prowincji od Krymu aż po Piotrograd, w sensie Leningrad, nie?
To jest po prostu jakieś, ja nie wiem, nie? Po prostu sobie to obejrzcie sami i wyciągnijcie sobie wnioski z tego, jak super AI sobie działa. No i Związek Radziecki skapitulował, w ogóle dali nam 6 karabinów i jedno działo przeciwpancerne. No i co, wezmę w konferencji pokojowej chyba tylko prowincje, które mają jakieś surowce i w tym najbardziej te, które mają ropę, bo potem będę musiał zrobić osiągnięcie na ropę. No i wezmę sobie może dla pewności całą Mongolię i to chyba tyle z konferencji pokojowej.
Dobra, let's go, mamy kolejne osiągnięcie. Jako Irak kontroluj stolicę Mongolii. Super.
<clears throat> W sumie wiecie, co może zrobię? Uzasadnię cel wojenny na Iran, bo oni tu mają dużo ropy, nie? A żeby zdobyć osiągnięcie na posiadanie 500 ropy, potrzebuję 500 ropy. No i Iran ma tej ropy całkiem, całkiem. Tu jest 80, tu jest... No ze 100 tej ropy ma, 150 może nawet. A ja mam 180 ropy. I jeszcze muszę sobie chyba, moi drodzy, wybadać to paliwa syntetyczne, a potem to. Ta, muszę to wybadać jak najszybciej, żeby móc budować takie ośrodki syntetyczne na paliwo, które będą mi je dawać, nie? To wtedy będzie OP. W ogóle XD, nie wiem z jakiego powodu, ale nie dość, że Niemcy nie wybrali ani Kaisera, ani demokracji, ani niczego do 41 roku i mieli na tronie tego Mackaisena i mieli te niepokoje społeczne, przez co mają zero stabilizacji, to teraz tak losowo wypowiedzieli wojnę Australii, bo Australia chyba im nie oddała tego Kaiser Wilhelmstadt, tego czegoś, nie? Tych ich kolonii. Teraz wszyscy mają wojnę z Niemcami, cali ci Australianci. Dobra, mam już cel na Irak. Jest on gwarantowany przez Czechy, Konfederację Alpejską i Bułgarię. Więc w sumie beka. Ale dobra, mam już z nimi wojnę, wszyscy mają wojnę, w ogóle Bułgaria, nie wiem czemu w demokrację poszła, ale ok. I teraz tak. Mam laga, bo się wszyscy do wojny wzywają, cały świat. Wreszcie chyba każdy wezwał. I mam wojnę z Francją, Alpami, Czechami i Imperium Irańskim. Ciekawe. Po prostu może puszczę plana tych Irańczyków, bo oni nie powinni stawić jakiegoś większego problemu. W ogóle XD, że moja piechota właśnie pokonuje amerykańskie i te alpejskie, w sensie szwajcarskie dywizje w górach. Chyba mam udar, nie? I jeszcze muszę skapitulować Niemcy, żeby skapitulować Irak, żeby móc wziąć tę prowincję z ropką. I potem jeszcze skądś muszę wyrzucić ropę, tylko już totalnie nie wiem skąd, bo mam w tym momencie 397 ropy, a potrzebuję 500. I nie wiem czemu, ale Niemcy wypowiedzieli tak sobie losowo wojnę Liberii. Nie wiem, to już jest stan umysłu, nie? Oho. I Francja sobie kapnęła. Spoko, bo teraz są te wszystkie dywizje w okrążeniu, to ja na szybko powybijam. Dobra, i teraz jeszcze tak na szybko robię wjazd swoimi dywizjami do Szwajcarii, póki nie jest broniona. Bo ja już sobie wyobrażam, jak te wszystkie alianty z całego świata przypłyną kiedyś tutaj do Europy i się tutaj ustawią w tych górach, to będzie tutaj takie attrition, że ja tego za Chiny nie przejdę.
Dobra, no i teraz, proszę Państwa, wjeżdżam sobie piechotą razem z belgijskimi rowerami zaraz do Berlina. Dobra, i chyba zaraz już będę wchodził do Berlina tą swoją piechotą. Tak, Berlin jest zajęty i Niemcy do kapa potrzebują jeszcze ociupinę dosłownie. Tak sobie losowo jeżdżę tą kamerą po świecie i nie wiem czemu Czechosłowacja kontroluje jakiś region w Kanadzie nad Quebeciem. Ale to jest po prostu just Hearts of Iron, nie? Oho, Niemcy skapitulowali. Teraz biorę tereny, które mają ropę. Dobra, zaanektowałem trochę. Mam teraz 409 ropy. Okej. Tu nie wiem, czemu w ogóle państwo chińskie zaanektowało sobie Królewiec i Pomorze Zachodnie. Ale okej. I ja jeszcze Archangelsk, no to nieźle. Dobra, i chyba jak usunie mi się ten czworobok, to dostanę 100 stability, a nie, będę miał 99, to będę potrzebował jeszcze dosłownie jeden stability i będę miał pierwsze osiągnięcie, w sensie te kolejne, żeby posiadać max infrastrukturki i max, tak, mam 99, a muszę mieć więcej niż 99. I zrobi mi się osiągnięcie max infrastruktury w tych narodowych kratkach, w tych prowincjach narodowych. No i tak. To zrobię chyba to, bo tutaj dostanę 15 stabilizacji, ale demokracja będzie u mnie rządziła w kraju. I dał tego typa. No, tak zrobię. Mam 100 stabilizacji, nie działa. Kurde, muszę mieć gdzieś kora i nie mam tamtej. Bo te moje papety, w sensie ja na te papety mam korę, czyli u nich też musi być ta max infrastrukturka. Chyba. To po prostu na szybko wybuduję tę infrastrukturę i zobaczę, co tak będzie działało. Oho. Skoro zrobiłaś kolejne osiągnięcia, żeby jako ten Irak posiadać 500 ropy. No nie, jeśli mam 530, dobra. To zostało jeszcze tylko te, no jest tutaj to osiągnięcie. Zostało w takim razie tylko to osiągnięcie związane z posiadaniem na korach, czyli też tutaj tej piątej infrastruktury. Jako Irak wybuduj maksymalną infrastrukturę level in all core states and achieve 100 stability. No to mam wszędzie infrastrukturę 5, nawet tu, gdzie mam te kory niby. Co ja im tutaj mam wybudować tą infrastrukturę? A, bo ja tutaj mam jeszcze kory na jakiejś prowincji Hatia i poczekaj, ja mogę mu. Dobra, wybuduję mu tu infrastrukturę i może wtedy zadziała. Bo na tym Hatia i też mam i tą korę.
Dobra, zaraz się wybuduję. Zobaczymy, czy to tak miało być. Jest. O to chodziło, żeby mieć na tych wszystkich korach, nawet mimo że tego nie kontroluję. Nie wiem, czemu Włochy powiedziały wojnę Ukrainie, ale nieważne. Mam to. Mam wszystkie osiągnięcia na Irak. 4. Ten, żeby mieć infrastrukturę i stability, ten, żeby mieć 500 oil, ten, żeby kontrolować stolicę Mongolii, ten, żeby być tą Haszymicką Arabską Federacją i pokonać Arabię Saudyjską. Mam wszystko, let's go. Dobra, no tak jeszcze wam powiem na końcu, że to chyba tyle na dziś. Chyba zniszczyłem ten świat najbardziej, jak mogłem. No i co? Zostawcie coś po sobie. To chyba tyle. Cześć.